Cześć, w tym poradniku pokażę Ci, jak włączyć konsolę w grze Farming Simulator dwadzieścia pięć. Także na samym początku musimy przejść w dokumenty. Jeżeli jesteśmy w tych dokumentach, szukamy folderu My Games. Następnie szukamy folderu Farming Simulator dwa tysiące dwadzieścia pięć. Szukamy w tym folderze pliku o nazwie Game i on jest zakończony formatem X M L. Otwieramy go przy użyciu notatnika bądź Notepada plus plus albo innego programu, który umożliwi nam konfigurację tego pliku. Jak już w nim jesteśmy, to tutaj jak mamy development, to mamy tutaj controls i tutaj domyślnie mamy false. I to false zamieniamy na true. Następnie zapisujemy plik, możemy już z niego wyjść. Oczywiście robimy to przy wyłączonej grze. Jeżeli ją wyłączymy, zamienimy, potem włączymy ponownie i wejdziemy do gry, to żeby wejść w tę, tą konsolę, wystarczy, że klikniemy tyldę. Tylda, tyldę mamy umiejscowioną pod przyciskiem Escape na klawiaturze. I to tyle. Zachęcam do zobaczenia naszych innych poradników, jak i zostawienia suba. Strzała!